Hejka widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak zbudować yy, po prostu mechanizm do troll mapy. Więc zaczynamy od build. Budujecie cztery takie podstawkę i potem dajecie w kolca. Kolce dajecie tu. I kolce zaznaczacie. Kolce wszystkie zaznaczacie, dajecie edit group, dajecie grupa pierwsza. No i macie najpierw coś takiego. To teraz zacznijmy się move. Robimy, dajemy w B C i dajemy panel move. Dajemy go, gdzie chcecie. Edit object. Dajecie grupę po prostu, jaką chcecie, żeby się ruszała. Czyli na przykład moim wyborem jest pierwsza grupa. A potem tutaj zmieniacie sobie na zero kropka dwa i potem dodajecie o dziesięć do góry. Oczywiście na kolce. Dajecie OK. I teraz robimy coś takiego. Zaznaczacie te oto cztery bloki. I wtedy robicie coś takiego, że dajecie znowu edit group. Dajecie grupę drugą. Dajecie OK. No i teraz znowu to samo, czyli no ten move. I teraz dajecie edit object znowu, tylko tu minus dziesięć dajecie. Więc pamiętajcie, że minus dziesięć. Minus dziesięć, oczywiście grupa druga. I tutaj też na zero przecinek dwa. I takim sposobem macie trapa. Jeśli wam się podobał odcinek, to zostawcie lajka i suba. A widzimy się w następnym filmie. Pa, pa.